Odzyskaj puls. Czy masz w swoim życiu takie momenty, gdy czujesz się zagubiony, widzisz brak równowagi, wkładasz mnóstwo wysiłku w swoim życiu, a nie widzisz efektów? Jest taka choroba w sercu, zagrażająca wręcz życiu i objawia się, mówiąc w skrócie, tak, że widzisz, że twoje serce bije, ale nie wyczuwasz pulsu, twoje życie nie ma pulsu. Pan Bóg po pierwsze, co robi, to przykłada takie dwie elektrody, takie dwie duchowe elektrody. Pan Bóg przykłada tę elektrodę i zanim zadziała, najpierw dostraja się do ciebie, wsłuchuje się w twój chaos i szuka odpowiedniego momentu, żeby zadziałać. Zapraszam cię na pełny odcinek na kanale YouTube.